Witam, prawda?
Witam, prawda?
Kontynuujemy nasze misje antyterrorystyczne.
O, nie mamy levela.
No nie mam pońców.
Aha, bo gwiazdki dają z misji, dlatego ten, warto 3 gwiazdki wbijać.
No.
Okej, czaję. No to ma sens.
Są granaty do wyboru ogólnie. Też się mogą przydać. Flashbangi na przykład. Smoke grenady.
No. Smoke grenade. Lots of smoke to hiding, break.
Insta reload your weapon. Tu byśmy musieli to też rozkminić, się podzielić, ale to może później, nie? W sensie, że jak będzie trzeba.
Ta, na razie nie mamy gwiazdek za bardzo, no. Żeby tak szaleć.
No, ja bym sobie jeszcze broń zaraz zmienił, jak zdobędę jeszcze coś gwiazdek.
Okej, tu
Okej, jak to wygląda?
tego gnoja na pewno można zlikwidować od razu. A, patrz, teraz będą wchodzić, kurwa, górą. Chuje. Coraz trudniej. Ja może przeładuję najpierw. O!
O kurde! <laughs> O.
No nie.
O, to chyba nie ten run.
A, jak nie ten run, zabijamy wszystkich.
Nie! <laughs> Nie.
<laughs> Nie, rzeź, kurwa, jedziemy z nimi wszystkimi. Pokażmy im, co to znaczy śmierć.
Nie zasłużyli na ratunek.
Rambo. Nie ma, nikt nie zasługują na życie. Ta nawet zajebiem wszystkim. <laughs> Pies też zajebany. <laughs> Ja... Nie.
A go stanujesz go normalnie, jak mu z buta wyjebiesz. Nie?
No, mission accomplished, co wy chcecie.
Nie no, restart.
<laughs> Ale skille wpadły, dobra, to sobie dam. Celność zawsze spoko. Nie pykło, czyli tam za drzwiami musimy ten... Musimy nie strzelać, bo zajebiemy tą babkę.
Ta, no, jak będą drzwi, to jest klientka <laughs> nie do zabijania. Ale jest też tu, od razu jest.
A i tutaj nie strzelamy. Dobra, zajebany.
I tutaj też będą za drzwiami chyba.
To będzie ich w chuj, pamiętaj. Nie wiem, czy dostali w sumie.
Dostali. Ale jest też... O kurwa! Bo on ją trzyma tutaj, wiesz, o co chodzi?
Zajebałeś las.
Nie wiem, jak to zrobić wtedy. Bo on ją trzymał.
To z drugiej... Nie.
I co teraz?
Nie wiem.
Flash grenade może. Może to jest ten czas, że trzeba zacząć brać flash grenade.
Może.
Ty, tutaj też się świeci, kurde, jakaś skrzynka.
Ja się wzruszyłem, myślałem, że to kurwa gość. A bo ja jestem szybszy trochę niż ty. No. Ciekawe. Ja może przeładujmy. Dobra, jest medkit może. A, jeszcze nie ma tak źle. O, widziałeś kończynę mu ten? Bo ja mam tego skilla, że mu o 5% mogę im zmniejszyć szybkość. A!
Było crippled.
Tego musisz...
Ten, on ją będzie trzymał właśnie.
Musisz namierzonego ten.
No. On jeszcze jej nie złapał, dobra. A, już?
Przez...
No dwie.
No dwie, no. Nie ma źle.
Może być, czy nie?
Może być.
Dobra. No jeszcze trochę i sobie brońkę zmienię.
Może bym wziął jakiś granat. Może ja wezmę smoka.
Nie. No, a ja wezmę flashbang.
I tak będziemy tu.
Bo flashbang blinds and stuns enemies, might set things on fire. Literally. Dobra, biorę. Nie wiem, gdzie to się będzie wybierać teraz.
Też nie wiem. Ale to się za chwilę dowiemy. Trzy granaty, to?
Musi się gdzieś przełączać.
A, Y chyba, nie?
Okej, dobra.
Nie. Jak robiłeś?
Prawy B. Kurwa, bumper.
A. Okej.
Koleś to co?
A, pomoże nam chyba. Pistolet ma.
Niech idzie do domu lepiej.
<laughs> Jeszcze jeden tam jest.
O, nie mogę tego otworzyć normalnie.
No to chuj, wjeżdżamy. Tu wchodzić.
Okej. To lecimy jeszcze tu.
Oj, a ten z nami powinien być.
Nie wiem, czy z nami jest. Ta. A czemu jej nie uwolnił?
Może był z nią, tylko wiesz, zamknięty tam, nie?
O, tu mogę otworzyć. A, nie ma nic.
To na bank będę.
Na 100%. O kurwa, ilu?
Tu można ich chyba wyjąć, nie jestem pewien, ale chyba tam. Chyba gdzie trzeba.
Dobra, winda.
Winda.
Jeszcze na dół, no musimy zejść.
Też na dole nie byliśmy.
W miarę szybko nam to idzie. Znaczy w miarę nieźle. Tam ilu...
Ale tam na dole będzie chujowo. Zobacz, ilu jest tych i jest ten koleś, co ich będzie próbował zabić. Czekaj. Reload.
A, jeszcze nie, jeszcze nie. Kurwa ten. Dobra, ja biorę... Aj.
Właśnie smoki można wrzucić tam, ale ja wiesz jak zrobimy?
Na dole, no.
Tu tych zajebiemy, tego zejdziemy na dół tu.
Dobra, ja na razie musiałem...
Zajebiemy go od razu. W pizdu. O kurwa, jeszcze tu idzie. I tu jak będą te pomieszczenia następne, to powrzucę jakieś najdy i dopiero potem. O, chyba że już są pootwierane. No to chuj.
Uwaga, uwaga, strzelę. Tylko trzeba uważać.
No, są. Możesz rzucić, możesz rzucić. A, nie, już ich nie ma, tak? Dobra. O.
Dobra, wziąłem sobie granat.
Tu uważaj na zakładników. Zajebali mnie, ale jest flashbang, zabijaj ich, no. Działa flashbang.
O, widzisz? Ten nie wiedział, nie czają, nie umiem ogarnąć, że ja tu jestem. Zajebiście.
No i git.
Masz się...
To jest jeszcze tu.
O fuck! No...
O kurwa.
Ja pierdolę, jestem szczęśliwy.
<laughs> Yeah.
O, no co ty. Oh man.
A dobrze szło.
No to restart.
Ale to się nie spodziewałem tego. Że tu kurwa na plecy wejdzie. Co by się nam przydało?
Jakieś skille weszły.
W sumie dam tylko jeden punkt. I może w to dam. A tak blisko było, ale wiemy, że te granaty, kurde, dobre są.
Dobre, dobre, no. Jak my to robiliśmy? Po kolei, tak samo jak ostatnio było dobrze, tylko...
Oj, zostałem.
W sumie chuj lecimy po prostu. Nie pamiętam co gdzie było.
Byli chyba sami tylko ci. Właśnie.
Będzie kogoś z klientką zaraz gdzieś zamknięty.
No to są. Ale to znasz, nie?
No.
Ja idę załatwić tego tam u góry.
O kurwa, zabiłem ją.
Yeah.
<laughs> Zanim wyszła stąd, nie? Bo tak biega jak bez sensu.
Zobaczę, co tu na górze jest.
Ale jaka wczuta, ty nawet nie chcesz nikogo zabijać.
No kurwa, tu jest przejebane. To nie możemy tak tego <laughs> zrobić. Zobacz sobie, jak przejebane tam jest.
No, trzeba. Może można granata wrzucić i wskoczyć.
Może, czekaj, spróbujmy.
Kurwa, za szybko ten flashbang.
Zajebali mnie.
Nie, chyba to był zły pomysł.
Tak nie. <laughs>
Ten flashbang od razu wybucha, myślałem, że on tam spadnie i dopiero wybuchnie, ale jednego zestanował na chwilę.
Ogólnie to może być dobry pomysł, tylko my może nie zrobiliśmy tego jak trzeba.
No.
Dobra, na pewno wiemy, że... A tego trzeba.
Możemy sobie dół zostawić na później. Czekaj chwilę.
Będzie ich dużo. Zwykłych.
Reload.
Będą kolejni.
Reload.
Nasi.
Kurwa, też żeby nie strzelać bez sensu, bo zajebałem jedną niechcący. Chciałem tego typa za szybą zabić.
Próbuję inaczej. Skoro to się nie udało ostatnio.
Ale ostatnio ich załatwiliśmy chyba. Chyba że zapomnieliśmy o nich.
Nie, nie, nie byliśmy na górze. Nie byliśmy.
Dobra, to ja idę z tobą.
Idę zobaczyć z drugiej mańki, jak to, co to. Nie no, nic tu nie wykombinujemy.
Za dużo. Musimy wejść tam. Przez drzwi spróbować normalnie.
O, zajebali mnie.
Co ty? <laughs> Jak to się stało?
Nie, myślałem, że ich jest mniej, wiesz, kurwa, nie wiem czemu wydawało mi się, że tam są drzwi po prawej.
Ty, bo tu... A zeskoczyłeś tak na dół?
Nie, nie dało, nie próbowałem, nie mogłem.
Przez dach?
Chyba że trzeba jeszcze A wcisnąć i w dół strzałkę, to tak nie próbowałem.
No dobra. A teraz mnie widzisz, nie?
To.
No, w dół i skok. I wtedy ja zeskoczyłem.
I A. A, no widzisz, że ja próbowałem samą strzałkę w dół.
Możemy tutaj wtedy drzwi otworzyć i powpierdalać najdów. Najpierw dwóch nie wiem właśnie, kogo jakoś trzeba rzucać.
A może tutaj, jak otwieramy drzwi, rzucić smoka, otworzyć drzwi i wtedy dopiero ich zajebać.
No. Bo musimy ich wycelować, no nie? Albo możemy rzucić sobie właśnie sobie tutaj dwa smoka pod nogi, stanąć i strzelać wycelowanymi, nie?
Otworzyć. No, tak bym myślał, nie, żeby zrobić.
Ty, a ja mogę ciebie zrespić przecież, kurwa.
Czekaj, spróbujemy to zrobić od razu. O kurwa.
O kurwa! <laughs>
<laughs> Jednak nie.
O chuj.
Jednak rozpierdala.
Ale udało się, przeżyliśmy.
Nie no, musimy mieć chyba klasycznie.
Dawaj w lewo, dawaj w lewo. Tu jeszcze są jakieś drzwi. Ogarniemy ich. Reload, reload.
Dobra, nie było tak źle. Ale tych tam jak, kurde. Bo nie robiliśmy ich jeszcze.
No smoka sobie już nie rzucimy, to wiemy. Chyba że no wejdziemy tam, otworzymy, rzucimy smoka. Ja rzucę tego flashbanga, bo on działa dobrze. Teraz na dół, no. I napierdalamy wycelowanymi.
Nie no, musimy...
Kurwa, czemu?
No bo ten złapał tą laskę. I o, rozjebałeś granatem. Bo flashbang też podpalą. Jak trafisz w kogoś.
O, no to tutaj nie możemy tak zagrać. O, chujowo. Trochę dużo poszło ich.
A chłop złapał tą laskę, nie wiem co wtedy.
Musimy rozkminić. No spróbujemy to pocisnąć do końca tą misję.
I tutaj są, no. <laughs>
Zajebać.
Ble.
O, zajebał. Okej, zaczynają się schody.
Ale podoba mi się to, że przeciwnicy tutaj faktycznie robią reload.
No.
Bo wiecie, jak czasami jest w grach. Ty musisz przeładować, ale wróg nie.
No, no, no. No tam będziemy mieli zagwozdkę z tymi właśnie, kurde, na górze na razie, największą.
Dobra, ale mamy...
Ty, może zrobimy dół, a potem pójdziemy tam na sam koniec na górę. Bo tam i tak chyba granaty nie przejdą.
Patrz, jak mnie kurwa Ty, zajebał mnie prawie. Dobra, restart. Lecimy jeszcze raz.
No to musimy się zabić najlepiej.
No, ale mi kurwa życia wziął na dwa strzały, bo on snajperkę ma jakąś. A niech mnie zabiją. Nie zabiję ich. Nie. Musimy się synchronizować jak prawdziwi ninja. Dobra, czekam na ciebie. Pięknie.
No.
Co robimy dół najpierw, nie?
No tak myślałem, że bo i tak tam najgorzej jest no, na tym, na górze, na to wychodzi. No tutaj też może być ciężkawo. Ale tam granaty właśnie zadziałają, a na górze nie chyba.
Tu jest Dobra. Teraz na dół byśmy musieli.
Tylko że tu są drzwi pootwierane, więc tu może się zacząć sieka od razu. Trzeba uważać. Dawaj w prawo. Dobra. Reload. No kurwa.
Kurwa, ale chuj wyskoczy.
Okej, dobra, bo oni tu wychodzą do nas, robią ten błąd. Mieliby o wiele lepiej, jakby nie przechodzili. Reload.
Ajaj, też. Plecy.
Więc możemy sobie spokojnie tutaj, kurde, ratować laseczki do lasu.
No jakby oni tam zostali, to by mieli przejebane.
Ty, wiem! Mam ultimate, mogę snajperów przywołać.
A, i zajebać tych.
Może to nam zrobi ten.
O. Ej, to ja też mam ultimate, to też mogę go. No chyba, że ja mam medkita. Czekaj, to ja nam medkita przyzwę. W sumie obaj mamy. Spróbuj się wyleczyć, możesz?
Nie.
Ach, chujowo.
Trudno.
Nic, teraz musimy na górę jakoś.
O kurwa! <laughs> Nie spodziewałem się, że to są drzwi, coś od razu.
Ech.
No nic, musisz przytankować, bo ja, no strzała jest. Aj, prawie zginąłem. Medkit, medkit.
A teraz poszliśmy w inną mańkę, no.
Dobra, teraz jeszcze ci zostali, a tu musimy ich z góry. No tam jest jeszcze wejście chyba. Idę w twoją mańkę. I tu będzie. Grubo.
I oni są nad nami teraz, ci najgorsi, tak? No.
Ci. Czekaj, może ja tu granat rzucę. Na chuja nic nie dało.
I tutaj jak podejdziemy pod drzwi, to chyba ja spróbuję tego ultimate'a, nie wiem co to, czy to jak to działa.
No tak, spróbować musimy, jak to w ogóle funkcjonuje. No, teraz mądrze zejść.
O, czekaj, wybiorę to.
A.
Kurwa!
Kurwa.
Nie ten guzik.
A nie, my musimy górę iść i odkryć w ogóle przez okno, zobaczyć, co jest w pomieszczeniu.
<laughs>
Bo inaczej to ich nie widzimy nawet, nie wiemy, co tam jest. No teraz dopiero. Tu spróbuj ultimate.
Dobra, ja spróbuję to tutaj, gdzie, jak to się robiło, czy jak... Lewy.
No i w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. I
Sniper support. No.
teraz musimy przejść na drugą mańkę.
Lepiej. Jest jeden koleś tylko, tak?
Kurwa.
Ja tam wpadam i go zabijam, tylko daj mi chwilę. No i go. I co tu? Yeah! Okej, sniper support, spoko.
Gwiazdki.
3 gwiazdki, nieźle.
<laughs> Rozkminili.
Chcę chyba w końcu zmienię brońkę. Dobra giera, normalnie.
Tak, i ten odcinek będzie trochę krótszy, czyli akurat jedna misja, bo musimy ZW zrobić, tak zwane.
No, spoko. Czy jeszcze jedna, czy już teraz?
Nie, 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 to już teraz by musiało być.
Dobra, to tylko patrzcie, jak pięknie wybieram sobie nową broń.
I zobaczymy w następnym odcinku, jak się sprawdza w akcji. Na razie.
Na razie.